W siedemdziesiątym szóstym roku ja byłem na Noszaku. Weszliśmy wtedy na Noszak i wtedy w czwórkę pojechaliśmy jeszcze dalej do, przez Khyber Pass do Pakistanu, później do Indii, ale w Pakistanie zatrzymaliśmy się w Rawalpindi, w takim hotelu missus Davis Hotel. I okazało się, że w tym samym hotelu mieszka Wandzia i Duśka Wach, bo one były na takim, na takiej wyprawie, Herrligkoffer to firmował, na Nanga Parbat od strony południa. No i, i wtedy to było pierwszy raz, jak spotkałem Wandę i, i ona już wtedy miała dosyć dobre tam wejścia w Tourist Division te, tego Pakistanu. W tamtych czasach tak jakoś żeśmy się tam z Wandą, no trochę żeśmy tam kolegowali i myśmy mieszkali wtedy w Katowicach na dwudziestym drugim piętrze, w takim mieszkanko trzydzieści osiem metrów kwadratowych. I Wandzia tam przyjeżdżała czasami do nas, przyjeżdżała maluchem i, i te, ten maluch jej się nie, nie zamykał. I wtedy y, Krzysiu miał chyba z dziewięć lat, czy jakoś tak. I wysłaliśmy go na dół, żeby pilnował tego malucha. I on mówi, że siedzieli z, ze swoim kumplem w tym maluchu, pociągnęli za ten rozrusznik taki, który był w, ma w maluchach i ten <laughs> samochód im skoczył do przodu, się wystraszyli już wtedy, już nic, nic nie ruszali. No to, to, to były czasy, gdzie tak trochę tam z Wandą żeśmy w miarę blisko żyli. Potem była przerwa i, i w osiemdziesiątym czwartym roku, jak myśmy byli na Broad Peaku z Krzysiem Wielickim, to z Walkiem Fiutem poszedłem odwiedzić dziewczyny pod K dwa. O, Wanda wtedy organizowała to, e, tą wyprawę. Były tam te cztery dziewczyny, czyli Krysia Palmowska, Anka Czerwińska, Mrówka, no i Wandzia. No i, i wtedy y, akurat mieliśmy szczęście, bo trafiliśmy w tej bazie pod K dwa na bankiet, który wydali Kolumbijczycy. No i to był drugi raz, jak żeśmy, jak z Wandą się spotkałem. Wtedy było bardzo, bardzo krótko.
W osiemdziesiątym szóstym roku ja organizowałem tą wyprawę na Magic Line na K dwa. Wanda pojechała wcześniej tam z Barardami. Spotkaliśmy się oczywiście w bazie. Przeżyliśmy to, jak Wanda weszła i zeszła z tej góry. I kolejna wyprawa to już była wspólna wyprawa na Shishapangmę. Wanda weszła na, na swój kolejny ośmiotysięcznik, na Sziszę. A później wiele razy żeśmy, wiele razy z Wandą na takich już towarzyskich jakichś imprezach. Ten, wiem, bardzo dobrze mi się z nią tańczyło. Wiem, wiem, że ni, żadna dziewczyna tak nie, nie tańczyła samby, jak według moich, mojego prowadzenia, jak, jak to mi się tańczyło z Wandą. No, także takie mam jeszcze tam wspomnienia. No, w międzyczasie, w międzyczasie Wanda przyjeżdżała też na te festiwale filmów górskich, które organizowaliśmy w Katowicach. Miała swoje też prelekcje. Przypominam, że to były trzy edycje tego festiwalu. Pier-, pierwszy jeszcze Jurek wtedy żył, to zaprosił wtedy wszystkich do Istebnej. Wielkie tam bale, Wanda też tam e, balowała. I, no i wtedy żeśmy trochę tam też tych wspólnych, wspólnego gadania i wspólnych rozmów. No niestety w tym okresie, jak ona już tą swoją karawanę do marzeń usiłowała zrealizować, to nam się jakoś ten, te, te, te kontakty, kontakty urwały. Wanda przede wszystkim była piękną kobietą i tu i trzeba powiedzieć, że, że potrafiła też czasami korzystać z tej sztuki niewieściej swojej, ale ja to odbierałem bardzo ciepło. Niektó-, niektórym kolegom naszym się to nie podobało czasami, ale że ja nigdy z Wandą nie miałem żadnej konfliktowej, jak gdyby takiej sytuacji, bo, bo nigdy nie, ani nie rywalizowałem w jej projektach, ani, ani nie miałem z nią jakichś sprzecznych no, cel, takich celów, które by się tam razem wprowadzały jakiś dodatkowy konflikt. Także ja mam tylko same no, ciepłe, ciepłe wspomnienia o Wandzie, także że mogę, mogę tylko tyle powiedzieć.